Dzień dobry, witam w czwartym wydaniu na kanale Wolni i Niezależni. Oczywiście czy wolni, czy niezależni, kwestia perspektywy. Aczkolwiek po wczorajszych wydarzeniach, które zafundował nam Tusk w Parlamencie Europejskim, pozbawiając Polskę prawa weta co do imigrantów, to nie do końca tacy wolni, nie do końca tacy niezależni. Nie wiem jakim prawem, kto i dlaczego pozwala jednemu człowiekowi decydować o losach kraju, który rządzi się ponoć swoimi prawami i ma swoją konstytucję, ale to zostawimy komuś innemu do oceny. Powiem tylko, yy, zwracając uwagę na historię i biorąc pod uwagę to, co już przeszliśmy, wiemy, że potrafimy sobie radzić z opresjami przewyższającymi nas nawet i dziesięciokrotnie, więc z tą sobie też poradzimy tak samo, jak radziliśmy sobie kiedyś, ale musimy działać razem. Tematem dzisiejszego wydania będą pieniądze, tak, nasze ulubione pieniądze, w postaci odszkodowań wojennych. Yy, mianowicie w dwa tysiące czwartym roku na polecenie Lecha Kaczyńskiego oszacowano, że poniesione przez Warszawę straty wynoszą około dwieście pięćdziesiąt osiem miliardów złotych. Yy, to są straty, które oczywiście Polska poniosła z powodu trzeciej Rzeszy. Yy, jest to równowartość czterdziestu dziewięciu miliardów ówczesnych dolarów amerykańskich. I według Zarządu Rezerw Federalnych U S A kwota czterdziestu dziewięciu miliardów dolarów z sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku odpowiadała w sierpniu dwa tysiące czternastego roku kwocie osiemset czterdzieści pięć miliardów dolarów. Takie oczywiście nominalne zwielokrotnienie wynika tylko ze skumulowanej inflacji bez absolutnie jakiegokolwiek oprocentowania za zwłokę. I przy obecnym kursie walut jest to około trzy tysiące sto miliardów złotych, co daje prawie trzykrotnie więcej niż wynosi dług publiczny Polski, który jest około tysiąc sto miliardów złotych.
I'm convinced that the current spread of belief in magic and the occult is part of mental illness. Bad luck isn't brought by broken mirrors, but by broken mind, mind, mind.
E, więc teraz tak. Jak mówi szanowny pan Wojciech Cerowski, co już mówię po raz pewnie drugi, e, wszystkich won, bo oczywiście trzeba zatrudnić ludzi do tego kompetentnych i odpowiedzialnych, a odpowiedzialnych ludzi w naszym rządzie dzisiaj jest brak. E, I ładnie wziąć te pieniążki sobie, tak? Znaczy nie tyle sobie, co spłacić dług publiczny e, i jeszcze troszkę by zostało na odbudowę tego, co rząd i parlament przez ostatnie kilka kadencji zniszczył. Czyli wystart-, zrestartować stocznie, kopalnie, cukrownie, odkupić czterdzieści procent chemicznej firmy Azotów, co o ile mi wiadomo Rosja ma te czterdzieści procent, to też właśnie odkupić to, zrestartować budowę, nie wiem, może nawet i syrenki, Nysy, Żuka, samolotów, co nam się żywnie podoba. Warunkiem oczywiście jest zatrudnienie kompetentnych ludzi, a przy restarcie tego całego systemu nasi pracownicy, nasi architekci, lokalne biznesy, mówię lokalne, polskie biznesy, to jest piękne napędzenie systemu i ekonomii. Jest, ja wiem, to wygląda bardzo łatwo, tylko do tego trzeba odpowiednich ludzi. Aczkolwiek musimy działać razem i też uważajcie, bo dzisiaj wyczytałem na internetach, Link też zamieszczę w opisie tego wideo, że pani Kopacz będzie starać się prawdopodobnie o to odszkodowanie. Ile jest w tym prawdy, nie wiem, ale nie pozwólcie tej kobiecie położyć łapy na tych pieniądzach, bo wiecie, co się z tymi pieniędzmi stanie. I nie ma. Eee, oczywiście zbliżają się wybory. Eee, trzeba też się zastanowić głęboko, na kogo głosować i zastanówcie się, czy chcecie głosować na ludzi, którzy już mieli szansę wcześniej naprawiać Polskę i jakoś im się to nie udało. Eee, I generalnie to jest zmiana stołków. Pamiętajcie, razem, bo łatwo jest kontrolować naród, naprawdę łatwo, który jest zastraszony, podzielony i biedny. A to jest to, co rząd robi z Polską przez ostatnie kilka kadencji. I wiecie doskonale o tym. Nie zostańmy podzieleni, bo w kupie siła. Bądźmy właśnie w tej kupie. Kupy nikt nie ruszy. A razem damy radę, bo my jesteśmy większością, która kontroluje mniejszość, czyli rząd. To już wcześniej też mówiłem. Wolni i niezależni. Na razie.